Witaj, oto czytanie na tydzień od siedemnastego do dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego dla Ciebie, zodiakalny byku. Zobaczymy, jaka energia Cię prowadzi w tym tygodniu, a potem będą dwa rozkłady. Co idzie w Twoją stronę od poniedziałku do piątku, a później w weekend, także warto zostać do końca. Pamiętaj, że to czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. Warto zobaczyć swój odczyt dla znaku słonecznego i ascendentu, żeby mieć pełniejszy obraz tego tygodnia. A teraz zobaczę, jaka energia prowadzi byka w tym tygodniu. Mamy dwie, trzy energie ciekawe, jedna z góry, jedna ze środka, druga z dołu. Jakiś taki ciekawy ten przekaz. Zobaczmy, jakie to są energie. trzydzieści trzy, działanie, także będzie dużo działania, akcji, będzie się działo w tym tygodniu dla byka. Ty będziesz podejmować działanie, koniec stagnacji i te działania będą odważne w jakiś sposób. siedemset siedemnaście, odwaga. Tutaj, jeśli od jakiegoś czasu nie wiesz, co robić, to w tym tygodniu w końcu wiesz i odważnie to wykonujesz. Jeszcze jeden numer anielski, dwadzieścia dwadzieścia, relacje, więzy, więc tutaj też sprawy relacyjne, nie tylko miłosne, tak, różne relacje będą ważne dla Ciebie w tym tygodniu. Dla niektórych słyszę, jeśli szukasz miłości i masz kogoś na oku, to w tym tygodniu, jeśli chcesz tą relację ruszyć naprzód, to warto z odwagą zadziałać, coś zrobić, wykonać gest. Tutaj Twoja odwaga zostanie nagrodzona przez Wszechświat. Inni potrzebują też wykonać jakiś ważny ruch już w ramach relacji jakiejś, żeby zadbać o te relacje, więc tutaj też takie sprawy się pokazują. Też tutaj widzę dla tych z Was, którzy mają swoją firmę, to warto w tym tygodniu zawiązać jakąś relację, odważnie wykonać działanie, żeby, żeby ta współpraca się zadziała. Tutaj też inni w ramach jakiejś współpracy potrzebują podjąć e, odważne działanie. Czy zakończyć tę współpracę, jeżeli to nie jest dobra współpraca, a e, może coś przesunąć, odsunąć w czasie.
Czytanie kolektywne. Dobrze, teraz rozkład poniedziałek, piątek, a jeśli to czytanie Ci się podoba, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał, będę Ci za to bardzo wdzięczna. Dobrze, mamy tutaj już dużo kart, pewne się odwróciły, zaraz zobaczymy, co tam nam się odwróciło, bo jak się odwraca, to ważny przekaz, tak? Mamy kartę delfina, to znaczy, że idzie jakiś wzrost finansowy do Ciebie, który jest wynikiem Twoich działań z przeszłości. Także ten wzrost może przyjść po tym tygodniu, kiedyś tam w przyszłości, jeżeli on jest wynikiem jakiejś odważnej decyzji, odważnego działania, rozpoczęcia współpracy, ale jeśli już jakąś odważną decyzję podjąłeś, podjęłaś w przeszłych tygodniach, to tutaj możesz w tym tygodniu zobaczyć wyniki finansowe tego. Chociaż ja bardziej czuję, że dla większości z Was to mówi o tym, że w tym tygodniu robisz coś odważnego i w przyszłości później zobaczysz ten wzrost finansowy. Na ten tydzień na pewno nie podejmuj żadnego ryzyka, czyli tutaj też uwaga na chciwość Twoją i innych osób. To jest ważne, żeby też nie działać na napędzie chciwości i żeby nie ryzykować, ale może być też tak, że w tym tygodniu ktoś będzie próbował Ciebie skłonić do ryzykownego działania, bo jest chciwy. Także tutaj uwaga, żeby nie mylić ryzykowania z odwagą. Właśnie ta karta maczugi mówi o tym, że ktoś próbuje Cię skłonić, zmanipulować do zrobienia czegoś, czego nie chcesz. Jest też karta muchy. Ta osoba bądź te osoby nie mają zbyt dobrej energii, zwłaszcza jak jest mucha i chciwość, no to tutaj one funkcjonują w jakiejś depresji, w jakimś braku, no i chcą skorzystać z Twojej energii albo też z Twoich finansów, różnie to będzie, więc tutaj warto, żeby podjąć jakieś działanie odważne w celu tego, żeby chronić swoje finanse i swoją finansową przyszłość. No właśnie, tutaj też może trzeba będzie odważnie powiedzieć nie, albo odważnie zasugerować zmieńmy coś. Chociaż no ta osoba bardzo chce, żeby wyszło na jej albo te osoby, bo jest jeszcze karta królika, to jest karta e, mocna ego, więc tutaj chciejstwo, chciwość i ego są e, mocne w tej osobie, więc wszechświat Cię testuje. No, Jeśli się zgodzisz, to tutaj na ten moment ta współpraca nie będzie satysfakcjonująca. Lepiej to odsunąć w czasie albo w ogóle się odciąć. Co by to nie było dla Ciebie, to stój przy swoim, mocno tutaj się pokazujesz za pomocą karty byka. Ty wiesz, co masz zrobić, w Tobie ta decyzja już zapadła i trzeba z odwagą to przeprowadzić do końca. Nieważne, jak mocno naciska druga strona. Jeżeli czujesz, że trzeba odejść, odciąć się, to to zrób. Jeżeli czujesz, że trzeba coś przesunąć w czasie, stój przy swoim, nie daj się nagiąć, bo tutaj mogą być straty. I nieważne, bo i tak będziesz stać przy swoim i właśnie wtedy zwyciężysz. Ten tydzień to jest taki test od wszechświata dla Ciebie, czy potrafisz stać przy swoim i czy potrafisz to robić w niemanipulatorski i agresywny sposób. Na kontraście do Ciebie jest właśnie ta osoba tutaj, która Cię próbuje zmanipulować, czy te osoby, a Ty tutaj zwycięsko do tego podchodzisz z połączeniem do swojej wewnętrznej siły, do tego trochę uporu byka, ale warto się uprzeć. Przed Tobą ciężka praca, więc tutaj nie będzie łatwo jakby stać przy swoim, trzeba będzie pracować nad tym, ale warto, ponieważ jest karta spełnionego marzenia i pieniędzy, które idą w Twoją stronę. Także tutaj to, co Ty postanowisz, jest dobre dla tej sprawy, nawet dla tej relacji, współpracy. Może te osoby tego nie czują, ale większości z Was uda się przekonać te trudne osoby do tego, żeby jednak wydłużyć to w czasie, może włożyć w to więcej energii, siły, mieć na to więcej przestrzeni, bo wtedy to się uda i masz tutaj zapewnienie na ten temat od wszechświata, bo po tej karcie zwycięstwa to raczej czuję, że to są wskazówki na przyszłość. Jeżeli to jest współpraca, będzie dużo pracy, ale ona się opłaci, bo projekt się uda, będą pieniądze przychodziły z tego tytułu. Ale trzeba to wydłużyć w czasie, bo zwłaszcza jeżeli mamy tą kartę stołu. Także nie ma co pospieszać. Jeżeli ktoś tutaj nie będzie elastyczny, można się odciąć, znaleźć kogoś, kto będzie bardziej elastyczny we współpracy. Dobrze, i teraz weekend, co idzie w stronę zodiakalnego byka w weekend, w tym tygodniu. No tutaj, o proszę, zielona karta jest w Twoim czytaniu, także też ważny tydzień, intensywny tydzień i ważny weekend. Zaraz zobaczymy, jakie mamy karty.
No tutaj dla wielu z Was może chodzić o małżeństwo, związek albo współpracę kontraktową. No z tymi kartami, które mamy, to współpraca kontraktowa mocno się pokazuje. Także no, to są jakieś mocne wydarzenia dla Ciebie, zodiakalny byku, no bo nie bez powodu ta karta zielona nam się tutaj pokazuje. I tutaj w tym temacie relacji bądź współpracy pokazuje się, że zaczyna się coś ważnego. Mamy łańcuch wydarzeń, który się rozpoczyna prawdopodobnie jakimś Twoim odważnym działaniem i to rozpoczyna więcej wydarzeń. Też rozpoczyna wejście w jakieś nowe doświadczenie, czyli niektórzy mogą odważnie zdecydować odejść od toksycznego partnera. Tutaj też to się pojawia. Inni od y, jakichś osób toksycznych, z którymi współpracuje. Niektórzy odejdą z pracy, jeżeli tutaj chodzi o pracę. E, tutaj taki łańcuch wydarzeń się zaczyna, że coś, y, y, że coś nowego wkracza do Twojego życia, Ty wkraczasz w jakieś nowe realia i to powoli y, zaczyna się w tym tygodniu i w ten weekend jakby najbardziej rusza ten łańcuch wydarzeń, bo tutaj w tygodniu mamy te sprawy z innymi osobami. Jest też karta starszej kobiety, więc tutaj no, ta osoba, która naciska, to może być starsza kobieta, może być też mężczyzna, czytanie kolektywne. No i rzeczywiście mocno się pokazuje, że to może być ta osoba, bo przy karcie tej starszej kobiety jest karta nieudanych planów. Więc odchodzisz od jakichś nieudanych planów, od jakiejś ścieżki, na której nie ma satysfakcji. Ty odchodzisz albo raczej właśnie ta osoba odchodzi i się decyduje odejść, bo mamy kartę pustego krzesła. Więc tutaj coś się skończy, ewentualnie odejdziecie od jakiegoś pierwotnego pomysłu, który może się nie udał w pierwotnej formie. Tutaj jest karta też wakacji, więc tak, trzeba nabrać dystansu od tej sprawy, przemyśleć, dlaczego to tutaj się nie potoczyło tak jak trzeba, dlaczego na tej drodze jest brak satysfakcji, nieudane plany. Może jakieś przedsięwzięcie właśnie trzeba przesunąć na okres wakacyjny. Teraz tak, jest karta psów, która mówi o tym, że Są w weekend możliwe spotkania z przyjaciółmi. Jest też karta gniazda, która mówi o tym, że kochająca się rodzina czy jakaś grupa osób to jest dla Ciebie ważny temat w tym tygodniu, więc też sprawy rodzinne, które mogą dotyczyć jakiegoś mężczyzny albo też starszej kobiety, tak? Tutaj dwie osoby się pojawiają, będą ważne, zwłaszcza w weekend, więc tutaj też sprawy relacyjne w grupie ludzi się pokazują ważne. To może się tyczyć tego głównego tematu, o którym mówię od początku, ale to też mogą być inne sprawy. Tutaj może w rodzinie trzeba będzie powiedzieć coś odważnego, żeby oczyścić atmosferę i pogłębić więzy. Także może tak być. Chociaż niektórzy powiedzą coś odważnego, żeby zadbać o siebie, jeżeli chodzi o miłość do siebie, no i może tutaj też y, y, jakiś kontakt się skończyć z kimś, kto jest uparty i toksyczny i manipulatorski i, i, i nie rozumie stawiania zdrowych granic. Więc y, takie historie też się pokazują z tym krzesłem i z tym małżeństwem. W weekend y, niektórzy mogą zdecydować, że chcą y, zakończyć małżeństwo, jeżeli tutaj nie ma satysfakcji, jest nieudane, partner jest toksyczny, cokolwiek tutaj nie gra, no to takie decyzje też przez niektórych mogą być podjęte, oczywiście nie przez wszystkich, bo to jest czytanie kolektywne, także tutaj odważne działanie w zgodzie z Twoim sercem prowadzi do zwycięstwa. Nawet jeżeli coś się zakończy, to coś nowego przyjdzie w to miejsce już całkiem niebawem. Pamiętaj, to wszystko, co teraz dzieje się w Twoim życiu, ma prowadzić Cię do sukcesu, do spełnionego marzenia. Także warto przez to wszystko przejść. No tutaj pokazało nam się dużo niejasności, jeśli chodzi o osoby w Twoim otoczeniu. Także jeśli nie wiesz, czy możesz komuś ufać, to zapraszam Cię na moje czytanie Wybierz kartę. Zapraszam też na czytanie dla byka na cały rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Te filmy za chwilę pojawią się na ekranie. Żeby przejść do filmu, kliknij w miniaturkę. A ja mam jeszcze dobrą wiadomość. Do dziewiętnastego lutego mamy specjalną, niższą cenę na nasze magiczne warsztaty majówkowe. Jeśli Cię to interesuje, przeczytaj opis tego filmu, tam znajdziesz kod zniżkowy. Zapraszamy do zapisów. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.